Hej, cześć, siemanko, jestem Niefarmerka, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym, już drugim odcinku na moim kanale w serii jeden versus jeden z Czarnym Panem. Na początku kupujemy sobie kombajn, który jest modem i jest po prostu idealny pod to, żeby po prostu go kupić w tym odcinku. To jest naprawdę niesamowity kombajn pod tym względem, że nadaje się do serii od zera, ponieważ wygląda ten kombajn na stary, mały i jest po prostu idealny, a nie jakiś mega nowoczesny i duży i tak dalej. A nie na tym nam polega, żeby ta seria zaczynała się od mega dużych maszyn. Dlatego zakupiliśmy taki kombajn, bo znaleźliśmy takiego po prostu moda. Czarny Pan w ogóle chyba też y, kupił ten kombajn, bo tak się jakoś złożyło, że idealnie kupiliśmy ten sam kombajn, bo jest naprawdę na początku najlepszy po prostu, żeby kupić taki kombajn. W dzisiejszym odcinku jaki jest cel? E, Zastanawiałam się nad tartakiem, ponieważ mamy tu naprawdę bardzo dużo drzew, strasznie dużo drzew tutaj mamy. No i najlepiej sobie się opłacało zrobić albo meble, albo po prostu tartak postawić, więc nad tym się naprawdę również w dzisiejszym odcinku mega skupimy. Tak również się skupimy na tym, żeby po prostu kupić jakieś zwierzęta, słuchajcie, to też będzie naprawdę bardzo, wydaje mi się, może nie jakąś zarąbistą inwestycją, no ale chociaż na naszej farmie będzie się coś działo, bo mi bardzo zależy, żeby wygrać z Czarnym Panem, żeby mieć bardzo dużo pieniędzy, więcej niż on, no ale słuchajcie, również muszę myśleć o tym, żeby po prostu moje gospodarstwo wyglądało i żeby chociaż jakieś zwierzęta były, no bo jak można mieć farmę bez zwierząt? Ja tego nie rozumiem. No ale również oczywiście od razu sobie robimy bele, mamy kombajn, mamy prasę, ciągnik, więc naprawdę tych maszyn mamy już coraz więcej. No ale jak już mówię, tutaj sobie robimy żniwa, pracownika jeszcze e, po prostu sobie nie włączam, nie zatrudniam pracownika, bo chciałabym na początku tej serii ogólnie sama trochę popracować nad tym wszystkim. Wiadomo. No i po prostu sobie robimy żniwa, robimy sobie bele, pszenicę, potem z tych beli będziemy mogli może T M R zrobić dla krów albo po prostu sprzedać te bele, bo żeby mieć pieniądze. Na koncie mamy siedemdziesiąt pięć tysięcy euro, więc mamy naprawdę bardzo dużo pieniędzy. Znaczy bardzo dużo pieniędzy. Fabryki mega wielkiej za to jakiejś nie kupimy, no ale wiadomo, lepsze to niż nic. Mamy jeszcze kiszonkę do pozbierania. Mamy kiszonę do pozbierania, dlatego ją teraz pozbieramy. Przyczepy żadnej płaskiej jeszcze nie kupujemy, bo mamy przyczepę taką, to trzeba z niej po prostu skorzystać. Może kupimy w, później, w późniejszym etapie odcinka, albo po prostu kupimy w następnym, trzecim odcinku. No ale to już zobaczymy za niedługo. Pakujemy te bele szybko na tą przyczepę, jedziemy z koksem, sprzedajemy, kupujemy, inwestujemy, zaraz zobaczymy, co tam u Czarnego Pana się dzieje na farmie i naprawdę będzie przekozacko.
Oczywiście pamiętajcie, że jak Wam się ta seria podoba, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, będzie mi naprawdę niezmiernie miło, bo lecimy, rozwijamy ten kanał, więc naprawdę jeśli Wam się podoba ta seria, to zostawcie łapkę w górę i oczywiście komentarzem również nie pogardzę. Widziałam ogólnie, że czarny pan bardzo dużo robi wiór. My ogólnie również będziemy te wióry robić, lecz ja bym chciała w moich odcinkach ogólnie robić coś jeszcze innego e, niż same wióry, bo wiadomo, nie na tym tylko seria polega, żeby wióry same robić. Dlatego my po prostu lecimy z koksem i również teraz będziemy kosić trawę. No, zróbmy tą kiszonkę, zróbmy siano, zróbmy coś innego niż wióry, las i tak dalej. Więc po prostu skośmy tą trawę, zgrabmy tą trawę albo przetrząśmy tą trawę i po prostu, po prostu, po prostu, po prostu będzie super. Lub po prostu to jedzenie, to bardziej ta trawa, siano, yy, pójdzie po prostu do owiec. Bo ja naprawdę chciałabym chyba za niedługo zakupić owce, a to będzie naprawdę spoko, no bo jak w sumie teraz kosimy trawę, to fajnie by było, żeby coś się z tym zadziało, coś z tym się stało. Dlatego kupmy te owce, dajmy im jeść od razu, no a w późniejszym etapie odcinka możliwe, że jeszcze tą kiszonkę i tak i tak zrobimy. Czy opłaca się robić kiszonkę? Nie mam bladego pojęcia. Wydaje mi się, że w F S dwadzieścia dwa w ogóle była ta kiszonka jakaś droższa, albo mi się wydawało po prostu. I po prostu są teraz lepsze rzeczy, które wolałabym robić, na przykład grzyby. Już wolę, szczerze mówiąc, wolę zrobić grzyby niż kiszonkę. Naprawdę. No ale wiadomo, wszystko trzeba robić, trzeba eksperymentować i po prostu się starać i zakupywać wszystko. Kombajn mamy pełen, trzeba iść po w ogóle, zastanawiałam się, czy nie kupić sobie może nowego jakiegoś ciągnika. No i właśnie się bardzo dobrze zastanowiłam. No i mamy Claasa, słuchajcie, mamy Claasa, zakupiliśmy sobie nowy średni ciągnik Claasa. Ogólnie ten kombajn jest, ten ciągnik jest trochę za duży na ten kombajn i musiałam tak trochę dookoła w ogóle objechać ten kombajn. No ale na szczęście daliśmy sobie radę. Kombajn pusty, sobie na razie to odłożymy tutaj i zastanowimy, zastanowimy się, jakie tu są w ogóle fabryki, co my byśmy w ogóle mogli zrobić. Tą pszenicę oczywiście sprzedamy, no ale zastanawiam się, naprawdę ciągle się zastanawiam, co będzie naprawdę najlepszą opcją, żeby po prostu wygrać z czarnym panem. Oczywiście również w dzisiejszym odcinku będziemy musieli zasadzić yy, albo zasiać nasze nowe pole, bo w poprzednim odcinku w ogóle tak się szybko zgraliśmy z tym wszystkim, że zdążyliśmy zrobić dwa pola. Może te pola nie są jakieś wielkie, no ale jako takie są. I na pewno pojawi się jedno pole naprawdę bardzo, bardzo duże. Oczekujcie tego, no bo będzie po prostu wielkie. No i będziemy mogli tam zasadzić sorgo, czy tam słonecznik, czy No po prostu wszystko. I oczywiście również ogólnie zastanawiałam się nad tym, żeby e, sobie również położyć pola ryżu. Pola ryżu, ale to dopiero w późniejszym etapie odcinka, bo nie chcę teraz w drugim odcinku już stawiać pól ryżu, dlatego zrobimy to po prostu później jakoś, bo na ryż mam naprawdę spoko plan. Nie wiem, czy ten plan ogólnie wyjdzie, ale mam nadzieję, że tak, ponieważ chciałabym z ryżu zrobić woreczki, po prostu ryż w, w woreczkach albo olej ryżowy, ale jestem bardzo ciekawa, czy to się w ogóle opłaci, bo staram się nie sprawdzać nic, naprawdę, staram się to po prostu robić na czuja, zobaczyć, yy, nie sprawdzam nic na YouTubie, żadnych poradników, nic takiego nie robię, bo ja tutaj chcę grać fair i wiadomo, to chodzi bardziej o to, żeby po prostu dobrze się bawić, a nie tutaj cheatować albo nie wiadomo co robić innego. Więc po prostu naprawdę zastanawiam się, co by mi się najbardziej opłaciło, czy ten olej ogólnie z olej ryżowy, czy ryż w woreczkach. Naprawdę nie mam pojęcia, no ale zastanowię się nad tym bardzo dokładnie i zobaczymy, co ja tutaj kupię. No bo nikt nie powiedział, że ja nie mogę ani tego, ani tego. Mogę dwie rzeczy na raz kupić. No ale tego ryżu będzie musiało być naprawdę bardzo, bardzo duże, wielkie pole ryżu. Podjechaliśmy do sklepu, ponieważ musimy właśnie kupić sobie również jakiś nowy siewnik punktowy, ponieważ chciałabym zasadzić w końcu coś innego niż pszenica albo rzepak. Więc mamy tutaj siewnik, który jest idealny, dosłownie idealny. Podniesiemy go, podniesiemy go. Nasz Claas daje radę, słuchajcie, daje radę. Mamy kukurydzę, na, nawóz stały, kukurydza. Jedziemy zasiać to pole nasze, co tutaj mamy. No i co? Co zasiejemy? No kukurydzę siejemy, bo kukurydza to jest klasiko. My tutaj nie będziemy świrować i eksperymentować aż tak bardzo, bo jeszcze se pole zepsuje i będzie przypał. Jeśli chodzi o wapno, powinnam to pole zasypać wapnem, ale zapomniałam. Zapomniałam obsypać to pole wapnem, no ale już mamy nawóz stały, więc w sumie już przymknijmy na to oko po prostu. No ale nawóz powinien być oczywiście. No ale niestety się komuś zapomniało. My tutaj sobie jeszcze tą trawę, tutaj ostatni rządeczek mamy. Więc teraz wystarczy tylko zgrabić, zbelować, no i kupić oczywiście owce. Za chwilkę sobie również zaczniemy robić wióry, mamy luty. No to jest taki miesiąc, niby okej, niby nie okej, jeśli chodzi o wióry. No ale te wióry i tak tak będziemy musieli zrobić, sprzedać drewno i tak dalej, wycinać. No bo jednak dookoła nas są wszędzie drzewa, jest las, mamy z tego naprawdę bardzo fajny zysk. Więc dlaczego z tego po prostu nie skorzystać?
Zaraz pojedziemy sobie do Czarnego Pana zobaczyć, jak on tam w ogóle wszystko sobie poukładał, bo ja słyszałam, że właśnie sobie ładnie tam udekorował wszystko. Z daleka widzę, że tam jakieś silosy ma i w ogóle jestem naprawdę bardzo ciekawa, co on tam kombinuje. Oczywiście, jeśli chcecie zobaczyć jego perspektywę, to bardzo zapraszam Was na kanał Czarny Pan, bo właśnie nagrywamy teraz serię. No i oczywiście, jak obejrzycie mój odcinek, no to zapraszam Was na jego kanał. A my tutaj sobie kończymy zgrabiać już naszo, nasze siano, bo to już jest siano, nie trawa. Skończyliśmy, wystarczy wziąć teraz prasę, zbelować to, kupić owce i po prostu będzie idealnie. No ale zanim my tutaj tą trawę w sumie siano zgrabimy, to my tutaj również musimy tą słomę skończyć w końcu, bo my tutaj mamy pszenicę oczywiście. Nie zapominajmy, że my jeszcze nie skończyliśmy żniw pszenicy. Trzeba to po prostu jak najszybciej skończyć, żebyśmy mogli belę, pszeni- belę słomy zrobić. No i żebyśmy mieli po prostu naszą prasę wolną. Więc, więc tak, więc po prostu zabierzmy się do roboty. Trzeba iść w ogóle chyba Czarnego Pana odwiedzić, słuchajcie. Wychodzimy z kombajna, z kombajnu, biegniemy i zobaczmy, co on tutaj wykombinował. W ogóle zawołał mnie do siebie na gospodarstwo, ponieważ wycinał drzewo i idealnie to drzewo mu się zawiesiło o inne drzewo, więc yy, no, takie umiejętności to też trzeba potrafić takie coś zrobić. Mi się jeszcze w sumie nigdy drzewo o drzewo nie zahaczyło, więc ciekawie. Tylko kurczę, w sumie miałam iść zobaczyć, co on tam kombinuje, co on tam robi, jak on tam ma. No ale zostawię to w sumie troszkę na później. Niech on tam sobie jeszcze dobuduje, niech on tam jeszcze sobie pokoloruje, niech on tam sobie jeszcze zrobi. No a pod koniec odcinka pójdziemy zobaczyć, jak on tam sobie wszystko poukładał i po prostu zrobił. Zastanawiam się ogólnie jeszcze, co byśmy mogli na tym tutaj polu zasadzić, ponieważ zastanawiam się, co byśmy mogli zrobić w następnym odcinku, czyli w trzecim odcinku, który pojawi się jutro, więc bardzo serdecznie Was zapraszam i oczekujcie jutrzejszego odcinka, ponieważ będzie bardzo ciekawie. I właśnie zastanawiam się, co my byśmy mogli zasiać tutaj, żeby po prostu w następnym odcinku było fajnie, ciekawie i żebym również mogła w końcu zainwestować w jakąś fabrykę. No i również oczywiście pamiętajmy o tym, że trzeba kupywać tereny, słuchajcie. Trzeba kupywać tereny, trzeba zajmować się terenami również, a my tego miejsca będziemy mieli coraz mniej. Dlatego będziemy musieli mega dużo pieniędzy zarabiać, żebyśmy mogli chociaż wykupywać tereny oczywiście.
Jak się zdenerwuję, to postawię pięćdziesiąt szklarni grzybów albo pięćdziesiąt szklarni sałat. No to może wygramy. W F S dwadzieścia dwa była ogólnie pompa ropy naftowej i przez tą ogólnie fabrykę ropy naftowej zarabiało się tyle pieniędzy, słuchajcie, w F S dwadzieścia dwa tyle pieniędzy. Ja w ogóle serię zaczynałam, y, właśnie również, y, z takim czymś, że zaczynałam od ro-, y, od ropy naftowej, no ale naprawdę było grubo, słuchajcie. No ale tutaj niestety chyba fabryki ropy naftowej nie ma, lecz nie chcę wprowadzać was w błąd. No i po prostu będę musiała przypatrzeć się i dokładnie obejrzeć ten cały sklep. Skończyliśmy już tutaj robić nasze rządki, a bardziej zbierać nasze rządki słomy, dlatego teraz trzeba to, co jest w przyczepie, sprzedać, wziąć kultywator i zacząć nasze pole po prostu ogarniać. Trzeba skultywować, zasiać, nawieść i będzie po prostu idealnie. Ja tutaj w ogóle super siłą sobie troszeczkę pomogłam i tutaj z boku postawię sobie, pozwolę sobie super siły użyć i po prostu ustawić te bele na poboczu, ponieważ niech sobie tam stoją, to też jest jako taka ozdoba, bele, fajnie, słoma i tak dalej, i tak dalej. No a później w któryś, w którymś odcinku się po prostu zajmiemy tymi belami. Na pewno coś zrobimy z tym i na pewno znajdziemy dla nich idealne miejsce, idealne rozwiązanie, więc zobaczymy. A jak na razie sobie skultywujmy pole, zasiejmy sobie pole, a co będzie dalej, to już zobaczymy.
Trzeba pojechać w ogóle do sklepu. Teraz sobie tak rozmyślam, że trzeba pojechać do sklepu, kupić jakąś przyczepę, taką naprawdę większą już przyczepę na wióry, słuchajcie. Bo no teraz będziemy zajmować się wycinką drzew. Włączyłam pracownika, niech sobie jednak tam pracownik jeździ, bo teraz akurat mi się bardzo przyda pracownik. W ogóle tutaj mi coś nie chciało działać, w sensie w ogóle urządzenie, ta maszyna nie chciała załapać mi w ogóle przyczepy, nie wiem czemu, nie chciała się jakby tak ustabilizować i ogólnie ułożyć. No ale na szczęście jako tako się trochę poruszałam tą maszyną i ciągnikiem, aż w końcu zaczęło nasypywać się trochę do tej przyczepy, więc chyba działa wszystko na szczęście, nie ma żadnego laga, baga, czegoś tam. Więc po prostu wytnijmy te drzewa, bo ich jest naprawdę, naprawdę dużo. Więc trzeba po prostu to zamienić na wióry. Zaraz kupimy tartak i po prostu będzie idealnie. A jak będziemy mieli tartak, będziemy mogli po prostu posprzątać trochę w naszych maszynach, usunąć przyczepę, usunąć maszynę do wiór i będziemy mieli po prostu tartak, który już nam będzie robił wióry. Więc to jest naprawdę mądry plan, słuchajcie, mądry plan. Inwestycja w tartak, meble do tego, coś, meble, deski bardziej, deski i tak dalej. Po prostu będzie coś idealnego. Więc po prostu szybko wytnijmy to drzewo. Jest luty, mamy naprawdę już dużo pieniędzy. Sprzedaliśmy jedną przyczepę ogólnie wiórów, wiór i mamy sto piętnaście tysięcy euro. Więc to jest naprawdę bardzo duża suma pieniężna, więc za taką sumę, jak my jeszcze sprzedamy takie dwie, trzy przyczepy, to słuchajcie, będziemy mogli kupić wszystko. Dosłownie wszystko. Nawet odkupić gospodarstwo Czarnego Pana bym mogła, słuchajcie. No ale wiadomo. Trzeba z tym lasem ogólnie zrobić mega, mega wielki porządek. Tutaj większość drzew nie ma być. My te wszystkie drzewa tutaj, co właśnie wjeżdżamy do takiego ala lasu, bym powiedziała, to tych drzew nie może być, słuchajcie, nie może być. Musi być po prostu czysto, pięknie, czysto i w ogóle. <laughs> Więc tak, my tutaj sobie sprawdzamy krowy, ponieważ zastanawiałam się również nad kupnem krów, ale stwierdziłam, że chyba jednak nie. No bo ja ostatnio kupiłam zagrodę dla krów, myślałam, że będę miała mleka, nie miałam mleka i ja tutaj w sumie nie umiem się rozczytać w tym sklepie, o co w ogóle chodzi, które krowy mają mleko, które krowy nie mają mleka i tak dalej, i tak dalej. A wiadomo, poradników nie oglądam, więc ogólnie zastanowiłam się tak, w sumie nie będę ryzykować, kupimy po prostu owce. Dosłownie, kupimy owce. Widziałam, że czarny pan kupił sobie kozy, więc też bardzo fajnie, naprawdę na kozim mleku da się naprawdę bardzo dużo zarobić. No i tak właśnie się zastanawiam, że jak on ma kozy, no to może ja kupię owce, bo czemu by nie?
To by było naprawdę spoko, uważam. Może na wełnie nie zarabia się jakoś dużo, ale również są fabryki, które potrzebują wełnę, więc to też mogłaby być na przykład dobra inwestycja na to, żeby po prostu takie coś ogarnąć. No ale to się mówię, to zastanowimy się. Jest naprawdę bardzo dużo pomysłów, jest naprawdę bardzo dużo planów. My ogólnie planujemy z Czarnym Panem w tej serii tak mniej więcej dziesięć odcinków zrobić, jeśli chodzi o tą serię. No ale co będzie, jak będzie, no to już zobaczycie wkrótce. Ile to mniej więcej będzie wynosiło, ta cała seria, ile mniej więcej będzie wynosiła. Ja jestem tak szczerze sama ciekawa, ile to wszystko będzie wynosiło jeszcze. Ale wiadomo, jak będzie nuda, no to po prostu zakończymy. No ale tak się super świetnie bawimy, tak super świetnie się tutaj rywalizuje, że nawet nam się nie chce tej serii kończyć. Wiem, jest drugi odcinek, spokojnie. Ja po prostu już myślę, mówię z góry po prostu. Ale tak, nawet już nie wiem tak szczerze mówiąc, co mam powiedzieć, bo po prostu robimy te wióry. Jest naprawdę niesamowicie. Tutaj Czarny Pan w ogóle kupił sobie prasę wraz ze zgrabiarką. Ciekawe, ciekawe. Takie, takiego, takiej maszyny jeszcze nie widziałam w, w tym farmingu. W F S dwadzieścia dwa widziałam, ale w tym, powiem wam, jeszcze mi się nie zdarzyło ogólnie zobaczyć. Dobra, trzeba zastanowić się nad tymi owcami, słuchajcie. Trzeba zastanowić się nad tymi owcami, co my w ogóle chcemy. Czy my na pewno chcemy te owce? Na sto procent chcemy te owce. Ja tutaj sobie jeszcze sprawdzałam krowy ogólnie, czy na pewno nie jestem ślepa, no ale chyba byłam ślepa. No i po prostu kupimy sobie owce. Tylko powiem tak, tych owiec jest tylko sześćdziesiąt osiem. Słuchajcie, ja nie wiem, jaką ja kupiłam zagrodę. Ja najwyżej kupię jeszcze jedne owce, ale naprawdę mało, bardzo mało owiec. No, no dobra, niech już po prostu te owce będą, bo są zagrody, gdzie jest więcej owiec o wiele. Ale oczywiście są również droższe, no ale my mamy tyle pieniędzy, zobaczcie, żeby nas było stać na droższą. No ale ja również też w sumie zastanawiam się nad tym tartakiem, żeby ten tartak jeszcze w dzisiejszym odcinku kupić. I żebyśmy mogli od razu drzewa trochę narąbać i wsadzić do tego tartaka, żeby nam się w następnym odcinku zrobiły yy, deski, deski, przepraszam, zapomniałam słowa. Deski, żeby nam się deski po prostu zrobiły i żebyśmy mogli sprzedać i żeby po prostu było dużo pieniędzy. My oczywiście tutaj również musimy zająć się naszą trawą, naszym, naszym sianem, naszym sianem, żeby dać po prostu owcom. Ogólnie te owce tak mało jedzą, naprawdę, one, ja zrobiłam tyle beli tego siana, a one dosłownie nie chcą tego jeść, słuchajcie, one naprawdę bardzo mało jedzą. Ale okej, spoko, Po prostu do końca serii nie będę dawać jedzenia moim owcom, ponieważ te jedzenie będą dalej miały. Nawet jak nagramy piętnaście dwadzieścia odcinków z tej serii, to te owce i tak tak by miały dalej jedzenie, więc to jest akurat zabawne bardzo, jak to wszystko działa. Więc, no więc tak. To jest idealny moment teraz, żeby postawić, słuchajcie, tartak. Tylko ja z tym tartakiem miałam malutki problem, ponieważ nie było mnie jeszcze na niego dokładnie stać, więc stwierdziłam, że sprzedam jedną belę słomy. No ale okazało się, że jest nierówny teren, jest bardzo, ale to bardzo nierówny teren. No i trzeba było go troszeczkę poprawić, trochę go wyrównać i tak dalej, ale później się okazało, że ja w ogóle wyrównywałam teren tam, gdzie nie miałam terenu niewykupionego. No i później musiałam jeszcze gdzie indziej ten tartak postawić, bo jak możecie zauważyć, ciągle mi tutaj pokazywało, pokazuje, że za mało pieniędzy, a ja tych pieniędzy mam wystarczająco na ten tartak. No i właśnie później stwierdziło, y, zobaczyłam, jaki, gdzie mam teren w ogóle. No i się okazało, że faktycznie muszę jeszcze troszeczkę, trochę bliżej muszę postawić ten tartak. No i w końcu, słuchajcie, się udało ten tartak postawić. Trzeba troszeczkę wyrównać teren jeszcze bardziej, trzeba tutaj domalować drogę, żeby to wszystko miało fajnie skład i ład, żeby to jako tako fajnie wyglądało, a nie jakieś góry, jakbyśmy w górach byli, a my jesteśmy w lesie, słuchajcie, jesteśmy w lesie, jest to mapa, gdzie jesteśmy w lesie. Pożyczył nam tą mapę Not Farming, więc jesteśmy bardzo wdzięczni za to, że tą mapę nam po prostu użyczył, więc naprawdę bardzo świetna jest ta mapa, bardzo świetnie się na niej gra. No jak chcecie zobaczyć tą mapę, w-, mieć tą mapę, to zapraszam Was ogólnie na patrona do czarnego, do czarnego pana. Do niego też Was zapraszam, ale oczywiście Not Farming ma na swoim patronie bardzo superowe mapy, więc naprawdę do, do niego też Was bardzo, bardzo zapraszam. A my sobie tutaj powycinamy trochę tych drzew, włożymy do tartaka, no i w sumie co? Będziemy się chyba żegnać, bo ogólnie tak, bardzo dużo rzeczy dzisiaj zrobiliśmy, kupiliśmy owce, nakarmiliśmy owce, trzeba po prostu czekać, aż nam zrobią wełnę. Mamy tartak, ścinamy drzewa, żeby na środku ulicy nie stały. Niech się dzieje magia, niech się robią deski, a my w następnym odcinku może, może, znak zapytania, może będziemy milionerami, więc naprawdę fajnie by było, naprawdę byłoby niesamowicie, jakby tak było.
My tutaj jeszcze sobie w ogóle musimy, zapomniałam w ogóle, że okej, fajnie, kupiłam zagrodę do owiec, a owiec nie kupiłam. <laughs> Tak to się zdarza czasami, że się kupi zagrodę, a się zapomni o owcach. Jeszcze w ogóle musimy tam jedzenie im przewieźć. Ale to nie wiem, czy przypadkiem super siłą już sobie nie pomogę. Tutaj oczywiście jeszcze drzew sprzedajemy również, żeby mieć kasę, bo mamy nawet tysiąca nie mamy pieniędzy w ogóle. Więc będzie trzeba y, po prostu sprzedać trochę drzew. Mamy już dwa tysiące prawie. I zobaczymy, co będzie dalej. No słuchajcie, mam nadzieję, że nie będziemy na minusie. Mam nadzieję, że ogólnie nie będziemy bankrutować. To by było naprawdę coś pięknego, jakbyśmy nie bankrutowali. Ogólnie wiecie coś najśmieszniejsze, że ja kupiłam zagrodę, kupiłam tartak, wszystko kupiłam, a dosłownie tylko siedem owiec kupiłam. No naprawdę to jest coś bardzo <laughs> niewiarygodnego. Nie spodziewałam się, że po prostu tak zainwestuję pieniądze we wszystko, że zapomniałam zainwestować w owce, słuchajcie. Więc to też jest naprawdę niezła beka, że po prostu kupiłam tartak, kupiłam zagrodę i ja chcę być milionerką, a nawet owiec nie mam i nie stać mnie na owce. Więc no naprawdę nieźle, grubo, grubo. No ale spokojnie, w następnym odcinku sprzedamy deski, sprzedamy wszystko, co mamy. No i tych owiec się dokupi po prostu. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się ten odcinek spodobał. Wpadajcie do Not Farminga na Patrona, wpadajcie do Czarnego Pana na kanał. Ja Wam bardzo dziękuję. Oczekujcie kolejnych odcinków. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i ja się z Wami żegnam. Cześć!